Witam Was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem SkyOx Tutorials, a w dzisiejszym poradniku pokażę Wam, jak ustawić sobie grafikę na kanał. Więc tak, na początku wchodzimy w wyszukiwarkę Google lub po prostu Firefox, zależy jak kto ma. Wpisujemy background i wybieramy sobie, jaką chcemy mieć podkładkę na YouTube. Ja już sobie tą podkładkę wybrałem i mam tutaj. Teraz wchodzimy w program GIMP i wpisujemy 2560 na 1440. Klikamy OK i wrzucamy, oj, co ja zrobiłem? I wrzucamy sobie to. Teraz wchodzimy na pełny ekran. Dajemy narzędzia. Gdzie tu mamy narzędzia? Narzędzia, narzędzia. Nie, co jest? Czemu ja nie mam narzędzi? Narzędzia są. Przekształcanie, skalowanie. I teraz musimy albo wpisujemy tutaj, tylko nie zawsze to działa. Nie, czyli nie możemy tak zrobić. I musimy teraz ładnie to wszystko dociągnąć. Przeskalować i mamy. Teraz skalujemy tutaj. Jest. Skalowanie. Bardzo ładnie nam przeskalowało. Może tu są lekkie niedociągnięcia, ale one będą. Teraz wchodzimy na stronę cooltext.com. Oczywiście dam Wam linki do wszystkich tych. Tutaj wybieramy sobie, jakie logo chcemy. Mi się bardzo podoba to logo, więc wchodzimy i wpisujemy. Czyli ja jak będę chciał, to akurat tak chcę. Tutaj nam się i jest, jak pokazane. SkyOx. To może sobie zrobimy teraz SkyOx i zaraz zrobimy. Teraz robimy create logo, download image, jakoś tak. Teraz cofamy. Ja sobie zrobię jeszcze jedno, czyli like, comment and subscribe. Subscribe. I buźka. Będzie? Powinno być. Ok, załadowało nam się. Teraz też robimy create, download i pobieramy. Jeżeli już pobraliśmy, to teraz pokaż w folderze. Wchodzimy w Gimpa, minimalizujemy i przerzucamy. Jest SkyOx. Teraz kurczę, przywróć, zamknij. I teraz sobie ja to powiększę i rozciągnę.
I robimy przeskaluj. Jak widzicie, jest Skyox. Bardzo ładna. Bardzo ładnie to wygląda na tym tle. Teraz robimy, wchodzimy nasz drugi link, drugi download i wrzucamy sobie tu, gdzie chcemy. I mamy. Nie teraz, kurczę, przywróć. I teraz nie skalowanie, tylko narzędzia. Kurczę. I mamy przeskaluj. Like, comment and subscribe. Jak już mamy takie, to wchodzimy w plik. Wyeksportuj do. Teraz zaznaczamy, gdzie chcemy. I wyeksportuj. Tutaj nic nie zaznaczamy. To nam się będzie tutaj zapisywało, proszę bardzo. Tutaj możemy sobie zmienić nazwę. Ja sobie chwilkę poczekam, aż mi się to ten załaduje, że tak powiem. Szybciej, szybciej, szybciej. Dobrze. Jest. Teraz. O, jest. Teraz możemy sobie, aż sobie ustawię jako tło pulpitu. Bardzo ładnie. Skyox, like and subscribe. Like, comment and subscribe. Teraz, jeżeli chcemy ten, to wchodzimy na YouTube. Dobra. Skyox Tutorials, mój kanał. I teraz ja już mam ustawioną grafikę, bo robiłem sam. I teraz, jeżeli chcemy zmienić, to wchodzimy edytuj grafikę kanału. I ja sobie to szybko przeciągnę. Będzie się przesyłać. Zaraz powinno się przesłać. Przesyłanie. Pamiętajcie, żeby tylko dobrze TT zrobić, bo tak to wam nie wejdzie. Więc polecam robić akurat w tych. Dobra. Powinno wyjść wszystko ładnie. Szybko. Co jest? Ok, nice. Jak widzicie, załadowało nam się. I teraz, jeżeli byście chcieli sobie jeszcze dostosować, to klikacie tutaj, a jeżeli wam już się podoba, jak tutaj jest, to po prostu wybierz, zapisuję. Świetnie. No dobra, ja i tak nie będę tego ustawiał. I jest. Ja mam Skyox, a tutaj tak wygląda, takie jak zrobiłem teraz. Więc jeżeli film wam się spodobał, pomogłem wam, to tak, like, comment and subscribe. Mam nadzieję, że wam pomogłem, więc do zobaczenia, na razie i cześć!